Za nami dosłownie i w przenośni magiczny koncertowy weekend w regionie. Muzyczny weekend otworzył długo wyczekiwany przez mieszkańców Pruszkowa lipcowy koncert do północy. Ostatni miał miejsce 2 lata temu i zdecydowanie zapadł mieszkańcom w pamięć, między innymi dzięki fenomenalnym występom Stanisławy Celińskiej i Krzesimira Dębskiego. W tym roku na scenie rozstawionej na placu Jana Pawła II wystąpili Jacek Wójcicki, Kamila Malik oraz Grzegorz Turnau. Przed rozpoczęciem koncertu prezydent Pruszkowa Paweł Makuch przekazał mieszkańcom ważną wiadomość.
Szanowni Państwo, to, że możemy się dzisiaj spotkać po dwuletniej przerwie, o czym Pan wspomniał, to jest także Wasza zasługa i za tą dojrzałość, za to, jak przez ten ciężki okres czasu przeszliśmy, bardzo serdecznie chciałem Wam podziękować.
Wydarzenie rozpoczęło się od koncertu Jacka Wójcickiego, aktora, muzyka i wspaniałego estradowca, z którym porozmawialiśmy na kilka chwil przed jego występem, między innymi o anturażu pruszkowskiej sceny.
Taki amfiteatr parkowy, no to jest marzenie dla artysty. Lato, ciepło, to jest jak w Italii gdzieś, jakieś Włochy. No bardzo się cieszę, że tu przyjechaliśmy. Zaśpiewamy piosenki, takie troszeczkę to będzie taka podróż w czasie, bo będą piosenki z dawnej piwnicy pod Baranami, troszkę współczesnej, w ogóle z historii polskiej piosenki, te, które ja ukochałem i które myślę Państwu się wszystkim, którzy nas będą słuchać, kojarzą z artystami, z twórcami.
Koncert krakowskiego artysty porwał nie tylko starszą widownię, która pamiętała jego wspaniałe występy we wspomnianej w rozmowie Piwnicy pod Baranami czy legendarnym filmie Ostatni dzwonek, ale również najmłodszych i młodzież.
Jak na najcieńszej wiatru gamie tańczą liściaste suknie panie, tańczą liściaste suknie panien na moście Awinion. W małym kinie nikt już nie gra dzisiaj na pianinie, nie ma już seansów w małym kinie, w małym niemym kinie Petit Trianon.
W małym niemym kinie Petit Trianon.
Później pruszkowskiej publiczności swój talent zaprezentowała Kamila Malik. Skrzypaczka pokazała, na czym polega wirtuozeria skrzypiec, połączona ze świeżym spojrzeniem na muzykę. Stąd właśnie usłyszeliśmy wiele popularnych utworów w niepowtarzalnych aranżacjach. Niekwestionowaną gwiazdą sobotniego wieczoru był Grzegorz Turnau, który zaprezentował autorski repertuar.
Ulicach cicho, na chodnikach cicho, nie ma Mickiewicza i nie ma Miłosza. Tu cicho, tam cicho, szaro, brudno i zima. Nie ma Słowackiego i nie ma Tuwima. A w Krakowie na Brackiej pada deszcz, gdy konieczność istnienia trudna jest do zniesienia.
Na tegoroczny lipcowy koncert do północy musieliśmy poczekać 2 lata, ale biorąc pod uwagę frekwencję mieszkańców, co ciekawe nie tylko z Pruszkowa, wydarzenie można nazwać sukcesem. Natomiast w niedzielę w Brwinowskim Parku Miejskim mieszkańcy mogli wziąć udział w kameralnym koncercie kwartetu smyczkowego zorganizowanym przez Ośrodek Kultury OK. Koncert odbywał się pod tytułem Salut du Amour, w wolnym tłumaczeniu Pochwała miłości.
Będziemy grać Por una Cabeza, będziemy grać Jalousie, tak? Tango, bardzo znane. Por una Cabeza to chyba w 50 filmach było użyte. Najbardziej znane jest w Zapach kobiety, Al Pacino tańczy. W liście Schindlera jest użyte i jeszcze Arnold Schwarzenegger też je tańczy w Prawdziwych Kłamstwach, więc no takie skojarzenia filmowe. Gramy piosenki Piaf, jedną piosenkę Edith Piaf, standardy jazzowe, Moonlight Serenadę nieśmiertelną.
Gramy troszeczkę walców wiedeńskich, wirtuoza Fritza Kreislera, także no jest w czym wybierać.
Klimatyczny koncert okazał się sukcesem. Okazało się także, że brwinowianie są zakochani w argentyńskim tangu. Kwartet wystąpił w składzie Stanisław Dziąg, pierwsze skrzypce, Karolina Gutowska, drugie skrzypce, Igor Kabalewski, altówka oraz Wojciech Sławiński, wiolonczela. Miejmy nadzieję, że to dopiero początek regionalnej ofensywy koncertowej.